Cześć, jestem Iwo24, a to pierwszy odcinek z teorii Deltarune. Zasubskrybujcie mój kanał. W sumie, by zobaczyć więcej filmów, no oraz zalajkujcie i jakiś miły komentarz napiszcie. A teraz przechodzimy do filmu. Pierwszą teorią jest to, że The Roaring Knight oraz Ralsei to nie są ani Lightnerzy, ani Darknerzy. Czemu? Bo Ralsei opowiada, że Darknerzy to tak jakby, że Darknerzy to po prostu tak jakby iluzja. Jednak akurat ta teoria bazuje na kilku innych teoriach. Więc tutaj w tej teorii tak jakby Darknerzy nie są po prostu zamienieni przez czarne fontanny, tylko przez ciemne fontanny. YouTube, nie banujcie tego filmu. To według kilku teorii to tak jakby ci wszyscy Darknerzy mają też tak jakby esencję i tak dalej z Undertale. Ludzie z Undertale wiedzą. Fani Undertale wiedzą, o co chodzi. To oprócz tego... Czekaj, czemu ja powiedziałem oprócz tego? To... No i według tych teorii tam Darknerzy mogą tak jakby żyć, bo mają determinację z fontan, ale kiedy są przy innej, to po prostu nie wiem, jak to określić. Nie ta ilość, no. Albo coś takiego. No i na przykład, no i jeśli chodzi, no i teraz przechodzimy do tego The Roaring Knighta i Ralseya, bo ich to nie dotyczy, bo tak jakby mają jednak trochę determinacji. Nie mają jej nawet tak dużo jak potwory.
Tylko po prostu tak jakby one się, no i tak jakby poza Dark Worldem, czyli w Light Worldzie, one się tak jakby osiedlają w jakiejś tej, co by tłumaczyło, jak The Roaring Knight zaniósł Undyne do schronu. Tłumaczy też, czemu Ralsei jest w tak wielu Dark Worldach i też czemu oni przeżywają. Jednocześnie, bo musimy wykluczyć teorię, że The Roaring Knight jest Lightnerem, dlatego że Lightner nie zmienia swojego kształtu w Dark Worldzie. Ja nie wiem, co by musiało się stać z Des, czy z Carol, czy z Ojcem Noel, by oni akurat do takiej formy no zmienili się. No i kolejnymi teoriami, teraz to jesteśmy przeciw tym teoriom, a dokładniej teorie związane z tym, że to nie są, że my nie jesteśmy, że Suzy, Kris i Ralsei to nie są trzej bohaterów, bo słyszałem teorię, że Suzy nie jest. Tyle, że czemu, tyle, że akurat to nie ma sensu to, że Suzy nie jest. No, to jest losowa, tak jakby osoba. Tak samo z Ralsei są teorie, że to nie jest, bo może być, nie wiem, Asrielem. Wytłumaczyłem to w tamtej teorii, ale dopowiem, że akurat, że jeśli chodzi o Ralseya, to przecież swoją główną postać tak jakby ma właśnie w Dark Worldzie. Więc nie. No i jeszcze jest oczywiście To teoria, że Chris to jest Knight. Nie, teoria, że Chris też nie jest, bo no i może sama Chris nie jest, no ale ta teoria chyba jest już nielogiczna. No i teraz przejdziemy znowu do teorii Greyerów, bo ktoś może powiedzieć, że przecież Greyerowie, że jak może, więc czym jest tak jakby Tytan? I jak niby The Roaring Knight tworzy te fontanny? No to powiem, że możliwe, że The Roaring Knight właśnie tak jakby nawiedza inne postacie, no i stąd też, no i to też ma logikę, jeśli pomyślimy to, że według Teny to The Roaring Knight stworzył tą fontannę. Pomimo tego, że wiemy, że to Chris stworzyła. No więc może być tak, że po prostu tak jakby The Roaring Knight stworzył fontannę, ale tak jakby nawiedził, że jak to można określić, Chris. Nawiedził Chrisa. Czy zaś jak stworzył tą mroczną fontannę tam w Dark Worldzie, tam tworząc Tytana. No to po prostu stworzył, no to on po prostu użył determinacji, która jest z fontanny, no to po prostu jest, ale no więc kluczowe pytanie, więc czym jest dokładnie ten Tytan? Według tej teorii. W sumie nie muszę na to odpowiadać, bo tak samo jak jest wytłumaczone, ale ta teoria coś dopowiada, że Tytan też jest tak jakby Greyerem.
Bo w zasadzie skoro tworzy fontannę w Dark Worldzie, no i tak jakby wygląda tak jakby się no i podczas tej animacji w Deltarune Chapter 4 widać, jak tak jakby skamienieje. No i mi się wydaje, że to, co Ralsei powiedział, czyli że to jest jak to określić? Powiedział, że strach przed ciemnością, no to nie, bo The Rolling Knight, nie, co ja mówię, bo Tytan nie może być, bo według mnie Tytan to po prostu fontanna, która jest na tyle silna, że stworzyła, że tam jeszcze jest jakiś, nie wiem, Greyer, tak nazwałem Greyer, nie jest ani Lightnerem, ani Darknerem i to tak jakby właśnie, no i to tak jakby bo tak jakby, nie wiem, jak to określić po prostu. No to pa. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał oraz zlajkować.